Ty, Dawid, słyszałeś, ile Mati biega kilometrów?
Wszystkie?
No, wszystkie biega chłopak, wszystkie.
Tyłem?
No! I zna wszystkie drogi do Rzymu.
Podobno Mati przebiegł wszystkie kilometry.
Podobno Mati przebiega maraton w dwie godziny. Biegam z nim w dni parzyste.
Nie ma szans. Matiego nie dogonisz.
Idę wieczorem parkiem, obracam się, patrzę, Mateusz. Zaczynam biec. Nie dogoniłam.
Cześć, jestem Matis, Nightrunner z Katowice. Dlaczego ja powinienem dostać ten pakiet? E, ponieważ jestem zbyt młody i zbyt szybki, żeby za to płacić. Jeżeli nie wygram, to będę musiał jechać na stopa. Trzymajcie za mnie kciuki i za moje New Balance.
I po maturze chodziliśmy na kremówki.